Dzień dobry. Dzisiaj, kochani, mam nadzieję, że nie zapomnieliście przygotować jakiegoś ręcznika dużego, grubego, bo będziemy potem w drugiej części naszej gimnastyki ćwiczyli naszą talię, żeby ona była smukła i żeby te tłuszcze tutaj zeszły. Bardzo skuteczna i bardzo szybka metoda. <laughs> A na razie troszeczkę rozciągnięcia i troszeczkę gimnastyki, tak? Najpierw rozciągamy sobie ramiona, krążymy barkami. Barki, wiadomo, bardzo wrażliwe i delikatne, bardzo skomplikowane. 4, 5 i do przodu. Raz, 2, 3, 4, 5. Rozluźniamy się i biodra. Raz, 2, 3, 4, 5 i druga strona. Raz, 2, 3, 4, 5. Rozluźniamy się. Wyciągamy się w jedną stronę, w drugą. Mocno czujemy tu napięcie na bokach bocznych żebrowych. Raz, 2, 3, 4, 5 i druga. Raz, 2, 3, 4, 5 i biodra. Raz, 2, 3, 4, 5 i druga strona. Raz, 2, 3, 4, 5. Rozluźniamy się i jeszcze barki do przodu. Raz, 2, 3, 4, 5. Rozluźniamy i do tyłu. Raz, 2, 3, 4, 5. Rozluźniamy się i wędrujemy za bezwładnymi naszymi rękami do przodu. Ruch oczywiście wychodzi z biodra, nie zginamy pleców. Raz, układamy ręce w taką huśtawkę i coraz z każdym wydechem coraz niżej. Raz, 2, 3, 4, 5, tak. Łapiemy się z tyłu za przeguby nóg i jeszcze tak próbujemy się mocniej do przodu przechylić, tak, nogi proste. Uważamy, żeby łapać równowagę. Raz, 2, 3, 4, 5. Chwilę zostajemy w tej pozycji.
Przechodzimy do huśtawki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I za przeguby nóg. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy. Powoli się podnosimy, bardzo powoli, tak? Głowa na końcu, wiadomo, bo nam krew napłynęła do głowy. 3, 4, 5. Rozciągamy się jeszcze, tak. A teraz parę ćwiczeń. Ćwiczenia też ukłon w stosunku do naszego koleżeństwa, którzy leżą. My tutaj możemy sobie pod głowę podłożyć ten ręcznik, który żeśmy sobie przygotowali do dalszych ćwiczeń, tak. Kładziemy się zupełnie płasko, tak. Lekko podnosimy głowę i ruchy rąk, tak. Brzuch napięty i 10 ruchów rąk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Rozkładamy ręce na boki, wnętrzem dłoni do góry, tak. Zginamy nogi, rozluźniamy je i skręty raz na jedną, raz na drugą stronę. Jest to ćwiczenie również na talię. W ogóle dzisiaj tak coś dużo na talię, ale raz trzeba. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przechodzimy do pozycji wyjściowej. Spokojny oddech i druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zostajemy chwilę. Do przodu. Oddech. I wracamy do pierwszej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wracamy. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Leżymy płasko, nogi wyprostowane i wracamy do ćwiczenia na brzuch, czyli lekko podniesiona głowa i ruchy rąk. 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Podwijamy nogi do siebie, tak, przytulamy się najpierw, lekko podnosimy, tak, i naciągamy, staramy się głowę podnieść, tak? To jest ćwiczenie na dolną partię brzucha. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy się, chwilę oddychamy. Napinamy również dno miednicy przy tym ćwiczeniu na mięśnie Kegla, które żeśmy 2 dni temu ćwiczyli, ale które też trzeba powtarzać. Uwaga. Podnosimy lekko głowę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Rozluźniamy się chwilę i jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy nogi, rozluźniamy się. Powtórzmy może jeszcze ćwiczenie na mięśnie Kegla, tak, czyli odciągamy lekko nogi, tak, i napinając dół brzucha staramy się ściągnąć nogi do siebie, kolana, ale one dają opór. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odkładamy nogi z powrotem na matę, rozluźniamy się lekko. Oddychamy, tak. Jeszcze raz nogi do góry, pięści między kolana. I raz podnosimy lekko głowę i odpychamy, a kolana opór dają. Raz, ściągamy przy tym dół miednicy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odkładamy głowę, nogi na matę, lekko się rozluźniamy. A teraz bez przerwy, przystanku te dwa ćwiczenia. Przód, między, z tyłu boczne części kolan i przednie, tak? Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięści złożone. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odkładamy. Lekko się rozluźniamy. I ostatni raz. Hops. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięści i między nogi. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Odkładamy nogi na dół, tak. Ręce do tyłu i dwa spokojne oddechy. A teraz takie wypoczynkowe ćwiczenie sobie wykonamy, które wspaniale wpływa na talię. Jeżeli mamy miareczkę, to możemy sobie zmierzyć najpierw obwód talii przed ćwiczeniem i po ćwiczeniu. I to tak mniej więcej po takim leżeniu mniej więcej od centymetra do dwóch talii zmniejsza się obwód. <laughs> Niesamowite, ale taka jest prawda. To jest takie ćwiczenie, które wymyślili Chińczycy i jeden fizjoterapeuta rosyjski. Bardzo dobre. Mamy ten ręcznik, zwijamy go w taki rulonik ciasny, tak.
I ten rulonik, jak siedzimy, umieszczamy z tyłu, za sobą, tak? Tak. I teraz kładziemy się i mamy ten rulonik mniej więcej na wysokości tutaj biodra, tak? W tej sytuacji. Nogi wyciągamy sobie do przodu i rolujemy uda do siebie, tak? I no, stopy jedna do drugiej, tak? I są wyprężone, tak? A ręce składamy w ten sposób i za sobą. I leżymy sobie po prostu. I tak leżymy sobie mniej więcej 5 minut. Uwaga. Ops. Staramy się, tak. Tak. Dłonie kładziemy na podłogę, tak. I leżymy. Nogi proste. Opowiadamy sobie o różne przyjemne rzeczy. W tej sytuacji chodzi o to, że mięśnie się bardzo naciągają, a organy wewnętrzne, one umieszczają się tam, gdzie powinny. Tak? I dlatego obwód pasa rzeczywiście się zmniejsza bardzo. Chwileczkę sobie leżymy. Raz. Ręce wyprostowane, nogi też, pamiętamy, tak, hops. Raz. Tak, chwileczkę leżymy. I leżymy około 5 minut, nie przedłużamy, bo to już nie ma sensu. Wszystko to dzieje się w ciągu pierwszych 5 minut. Tak. Dbamy o to, żeby dłonie były mocno na macie, tak, albo na podłodze z tyłu. Ja jestem dość wysoka, więc tam maty dla mnie nie starczy. Mam dłonie na podłodze, tak. I chwileczkę leżymy sobie. Czujemy oczywiście napięcie na mięśniach brzucha, tak? Które to mięśnie nam układają to, co powinno być <laughs> ułożone w pozycji właściwej. Mocno wyciągamy ręce do tyłu, tak, nogi też. I sobie leżymy i myślimy sobie o przyjemnych różnych rzeczach. U mnie pogoda jest nienadzwyczajna, tak jest deszcz ze śniegiem, fatalna pogoda. <laughs> Także spacer chyba dzisiaj, no niekoniecznie, jeżeli to krótko. I naprawdę trzeba się ubrać właściwie, żeby stopy czasem nie przemarzły.
Niby leżymy, ale czujemy taki pewien dyskomfort. Nie wiem jak Państwo, ale ja już tak. <laughs> Ale napięcie na brzuchu jest, czujemy, nie? Wszystko układa się tak jak trzeba. Patrzę na zegarek. No to kochani moi, jeszcze mamy 2 minuty takiego leżenia. 3 minuty już za nami. Wyciągamy mocno ręce. Tak, dłonie są przywarte do podłogi. Nogi też wyciągnięte. Zauważmy, że pracują wszystkie prawie mięśnie brzucha i boczne, prawda? Międzyżebrowe. Fajnie to wymyślone rzeczywiście. I niby leżymy, a tutaj rzecz się dzieje sama, <laughs> bez naszego specjalnego udziału. I tylko 5 minut. Ja jeszcze sprawdzę sobie tutaj godzinę. Mamy jeszcze minutkę. Wow. Niecałą. Mocno poprawmy sobie jeszcze te wszystkie ułożenia, te dłonie leżące, nogi naciągnięte tak. Oj, chyba już dosyć. Tak, jest 5 minut, kochani moi. Rozluźniamy się powoli, tak. Ponieważ żeśmy leżeli, leciutko podnieśmy biodra, wysuńmy sobie ten ręcznik. Powoli, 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 tak. Rozluźniamy mięśnie. Jedna strona, druga. Przekładamy się na boczek, tak, powoli. Wyciągamy sobie ręcznik spod nas, tak. A możemy go sobie podłożyć pod siebie, pod głowę. Rozluźniamy kręgosłup. Przekładamy się na boczek i jakbyśmy zmierzyli, jak powtórzymy sobie to ćwiczenie sami w domu, trzeba zmierzyć po prostu przed obwód pasa, przed ćwiczeniem i po. I tak mniej więcej około 2 cm powinno zejść, jak mamy właściwie zrobiliśmy. 5 minut tylko, a wyniki fantastyczne. <laughs> Tak, okej. Ostrożnie przekładamy się, stajemy tak do pozycji siedzącej. Siadamy w siadzie skrzyżnym. Oddychamy.
Odkładamy sobie nasz kochany ręcznik, który nam pomógł <laughs> nie tylko w higienie osobistej, ale w uzyskaniu właściwych wymiarów talii. No super. <laughs> Tak. Podnosimy ręce, nabieramy mocno powietrza i z wydechem opuszczamy. Składziemy ręce na splot słoneczny albo na serce i dziękujemy sobie. No jestem ciekawa, kurczę, jak zrobicie sobie powtórkę w domu z miarką, sprawdźcie, coś niesamowitego. Do widzenia, do jutra.